Oktoberfest, czyli święto takie śląskie z akcentem oczywiście niemieckim, ponieważ tutaj mamy mnóstwo mniejszości niemieckiej, taka również mniejszość, taki D F K Tost funkcjonuje dość prężnie w Toszku i w związku z tym też ta tradycja już właściwie można powiedzieć dwudziestoletnia istnieje w Toszku, że w tym miejscu na dziedzińcu toszeckim pierwszą sobotę października obchodzimy to święto, bawimy się, biesiadujemy pod tym dużym namiotem, także nam nie jest straszna pogoda, która dzisiaj akurat za oknami. Jest tutaj atmosfera wesołości, radości, muzyki. Oczywiście świętujemy ten złocisty trunek.
W tym roku świętujemy dwadzieścia lat współpracy z gminą partnerską z Bawarii, z Hohenau w Niemczech. I przy okazji też historia Oktoberfestu w Toszku jest związana z tym wydarzeniem, także dwadzieścia lat budujemy wspólnie, można powiedzieć, Europę, ale też wspólnie się bawimy. Między innymi jednym z elementów tej zabawy jest Oktoberfest w Toszku już tradycyjnie.
My lubimy jeździć po Oktoberfestach i to jest właśnie to.
Bardzo fajnie, zawsze wspominamy. No dziś pogoda taka, ale będziemy się bawić.
Zorganizowane wszystko tak jak trzeba, więc muzyka, pan dyrektor wszystko, o wszystko zadbał.
Naprawdę fajnie się można zabawić, można fajnego piwa wypić, no naprawdę jest fajnie na Oktoberfestach. Tylko że trochę zimno dzisiaj jakoś tak źle wypadło, ale tak naprawdę na Oktoberfestach jest fajnie.
Przygotowaliśmy kilka utworów specjalnie pod Oktoberfest, kilka poleczek, kilka takich rzeczy, które są grane nie tylko u nas, ale również na Bawarii. To nie tylko repertuar, ale cały klimat, nasze ubiory, nasze stroje. Normalnie występujemy w zupełnie innych ubraniach, w garniturach, elegancko ustawieni, a dzisiaj mamy wszyscy specjalne przebrania.
To pomysł naszych partnerów z Niemiec. Chcieli, aby coś materialnego tutaj na zamku zostało po tych obchodach dwudziestolecia. Stąd też z ich strony miły gest, ławeczka partnerstwa, którą dzisiaj będziemy, przez nich ufundowana, którą dzisiaj będziemy wspólnie odsłaniać.
W związku z tym, że mamy dwudziestolecie porozumienia i partnerstwa między gminami Toszek i Hohenau, niemieckiego miasteczka na Bawarii, to również będzie taki akcent bardziej jeszcze mm, uroczysty niż zwykle. Będzie odsłonięcie ławeczki, to też taki fajny akcent, który zostanie tu na długo z nami.